Dla tripsitterów taka porada na przyszłość. Jeżeli osoba tripująca prosi was o jakieś e, absurdalne rzeczy, bo mówi, że teraz to jest jej potrzebne do osiągnięcia e, kulminacji jedności z naturą czy inne coś, to przypomnijcie im, w sensie to wy jesteście trzeźwi. Uspokójcie ich i przypomnijcie im, że tego <laughs> nie trzeba, tak, i żeby oddychała właśnie, pij wodę, oddychaj, będzie dobrze wszystko. I to, to jest najważniejsze. Jakby, okej, danie ręcznika, tak, żeby ochłodzić się chwilę, okej, jest, już ochłodziłaś się? Bo też jeżeli dajecie osobie tripującej, której jest nagle bardzo ciepło i się ma duszności i dacie ręcznik nasącony lodowatą wodą i położycie go na, powiedzmy, na tej osobie ten ręcznik, ona będzie takie, o Boże, dziękuję, jak dobrze, teraz po prostu o, eksplozja po prostu endorfin, dopaminy i myśli, że teraz jest alfą i omegą. I będzie leżała pod tym ręcznikiem, będzie leżała pod nim pół godziny, aż się wyziębi, albo jeszcze ją przewieje, bo ktoś zostawił okno otwarte i balkon, ponieważ jest po imprezie i jest chaos, więc jakby to wy musicie być tą racjonalną osobą i takie tak, usiądź, oddychaj, zobacz, już, już jesteś chłodna, nie, nie jesteś gorąca, nie jesteś rozgrzana, nie, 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 nie zagotujesz się tutaj, jakby zobacz, oddychaj, zaśpie-, pośpiewaj ze mną chwilę, zaśpiewaj ze mną i zaczniesz pompować trochę ten tlen przez organizm i będzie, będzie dobrze, tak? Jakby pamiętajcie, żeby być tą racjo- tym racjonalnym opanowaniem i racjonalnym bodźcem.